No witam Was bardzo serdecznie. Po raz kolejny tutaj grzebię na stronie Wagon Web. Myślę, że sprawa jest jasna dlaczego. Sprawa jest oczywista. Komponuję skład, który zobaczycie właśnie Berlin Warszawa Express. Dość trudna sprawa dla mnie, chociaż nie miałem wagonów do tego ekspresu, żadnego wagonu nie miałem. Dzisiaj posiadam właściwie 7, nawet więcej wagonów, bo 7 wagonów mam w tym malowaniu charakterystycznym, który tutaj nawet widać w tej chwili na pulpicie, ale posiadam też wagony chociażby z Jana Kiepury, które są bez napisu i które również można włączyć do składu. Posiadam również chyba jeden wagon Deutsche Bahn czerwony, który tam się pojawia. Także całkiem sporo tego wszystkiego tutaj jest. Pokazuję tą stronę dlatego, że chcę Wam skomponować kilka składów i z pewnością to, co zobaczycie, będzie tak naprawdę tylko pierwszym składem, który chciałbym Wam puścić. Dlatego, że chciałbym Wam też po kolei pokazywać modele, które do tego będę wykorzystywał. Może tak zróbmy. Dzisiaj pokażę Wam dwie lokomotywy, skład z dwoma lokomotywami i będzie to ta zielona lokomotywa PKP Cargo, którą tutaj właśnie już widzicie, czyli EU43, i zobaczycie jeszcze jedną lokomotywę, ale to jaka to będzie lokomotywa, zaraz Wam pokażę. Jedyna rzecz, której nie mam niestety i której nie jestem w stanie w żaden sposób zamienić, to jest <clears throat> wagon restauracyjny. Tego wagonu niestety nie mam i tutaj muszę się niestety zadowolić tym, co mam. Natomiast to jest taki przykład z 2009 roku. Natomiast jeszcze jeden przykład z 2015 roku. Pokażę Wam zaraz tutaj coś podobnego. Z tym, że tak jak widzicie, mamy tutaj na dole tak zwane składy rzeczywiste. I tutaj pojawia się chociażby lokomotywa Husarz w dwóch malowaniach, w malowaniu PKP Intercity oraz pojawia się w malowaniu właśnie T-Mobile. Akurat lokomotywa T-Mobile jest w drodze do mnie i nie wiem, czy w tym roku jeszcze jakby zdąży się do mnie dotelepać, czy dotrze. Stąd też dlatego odkładam też częściowo ten skład na czas późniejszy, po to, aby móc właśnie jeszcze pokazać tą lokomotywę w swoim czasie. Ale to, co mogę Wam dzisiaj pokazać, to oczywiście husarza w malowaniu PKP Intercity i to, co jakby dla mnie tutaj jest najistotniejsze, o chociażby ten tutaj skład, jak zobaczycie, ma tutaj ciekawe wagony. Akurat o ten skład z 23 czerwca 2015 roku od stacji Kutno chciałbym Wam pokazać. Mamy tutaj charakterystyczne dla tego pociągu wagony, a więc mamy wagon drugiej klasy, tak jak widzicie, wagon z przedziałem rowerowym. Mam tam w tym zestawie, ten wagon jest lekko uszkodzony, coś tam się dzieje z ramkami okien, ale no, to jest taki jedyny mankament i z tego co wiem, to srebro z tych framug okiennych niestety schodzi w wielu zestawach, także niestety dowód na może nie tyle niską jakość, co na zużywanie się, amortyzację modeli. <clears throat> Kolejny wagon to wagon drugiej klasy właśnie z miejscami dla inwalidów. Nie będę czytał wszystkich tych oznaczeń, ponieważ tutaj je widać, można sobie spokojnie przeczytać, czy dojrzeć na odpowiednich stronach, czy po prostu sobie wyczytać to z Wagon Web. Kolejny wagon, to już wagon po prostu PKP Intercity w tym charakterystycznym malowaniu. Tutaj mamy Zetki już wagony, czy generalnie te pierwsze dwa to też były Zetki, ale <clears throat> tutaj mamy B11 dwie. Wykorzystam wagony, które posiadam z zestawów Acme, które tam niedawno się pojawiły, także mam z czego wybierać, bodajże z Sobieskiego, ale to nie wiem, nie jestem pewien, czy akurat to będą wagony z Sobieskiego, ale takie wagony mam, więc takie wykorzystam. Niestety, tak jak mówiłem, restauracji nie mam. Zobaczę, raczej nie będę kombinował, nie będę niczego innego tam wstawiał, żeby nie robić pośmiewiska. Po prostu tego wagonu restauracyjnego nie będzie. Ale mam wagon pierwszej klasy, również tutaj, tak jak widzicie, ryflowany i tak dalej, który mogę spokojnie <clears throat> użyć do tego składu. Mam również wagon, ten niebieski wagon, który właśnie teraz widzicie, czyli ten B8, który jest też z miejscami dla rowerów. Jest on w jednym z zestawów Kiepury, więc śmiało mogę go do tego celu wykorzystać. Mam również, przeskoczę przez ten czerwony wagon DB. Mam również ten wagon w Lab 10 sypialny. Ostatni też go mam. To będzie zestawu również Jana Kiepury, tego LS Models. I właśnie jestem w poszukiwaniu, ale jestem praktycznie pewien tego, że mam również ten wagon, który tutaj widzicie, ten wagon sypialny niemiecki.
Nie zachodzę w głowę, czy dokładnie to jest taki sam wagon, ale w każdym razie mam sporo tych wagonów i myślę, że taki wagon również u mnie się znajduje, stąd też go wykorzystam. Także jak widzicie, czas mija i tych wagonów się różnych zbiera całkiem sporo, więc będę wykorzystywał. Więc będą dwa krótkie składy, krótkie w miarę. Pierwszy będzie składał się tylko z wagonów Berlin Warszawa Express BWE oraz lokomotywy tej zielonej z PKP Cargo. Natomiast drugi skład, i to będzie ta lokomotywa oczywiście niedawno prezentowana przeze mnie Acme, a druga rzecz to będzie oczywiście Husarz z tym składem takim mieszanym. Tutaj będę się starał po prostu wykorzystać wszystkie te wagony, które po prostu mam. Stąd też w kolejnej scenie pokażę Wam obie lokomotywy, które wykorzystam. Taka prezentacja szybka, nie będzie tutaj jakiegoś, powiedzmy, jakiegoś kombinowania. I oczywiście pokażę Wam wagony, zestawy, te dwa zestawy wagonów jako bonus i wagony pozostałe, które wykorzystam. W drugiej części filmu, jak już będę miał tego husarza T-Mobile'a, pokażę Wam również dwie inne lokomotywy, czyli tego T-Mobile'a, którego znacie notabene, ale również pokażę Wam lokomotywę niedawno nabytą przeze mnie firmy Acme, właśnie DB, takiego Traxa, który jeździł właśnie w Berlin Warszawa Express, więc całkiem ciekawe rzeczy można będzie tutaj zobaczyć. Także zapraszam do kolejnej części, do krótkiej prezentacji modeli, a później oczywiście zapraszam do przejazdu tych pierwszych dwóch składów odsłon tego właśnie pociągu Berlin Warszawa Express. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej sceny.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej scenie dotyczącej ekspresu Berlin Warszawa Express. Tutaj przeliczyłem się troszeczkę z moimi obiecankami, dlatego że oprócz wagonu restauracyjnego nie mam również tego czerwonego wagonu DB, który powinien być. Mam go co prawdaż niestety już przerobiony na wersję bułgarską, więc odpada. Znalazłem taki jakiś trochę zamiennik, bym powiedział, z Aksen Modele, ale na to nie będziemy szczególnie zwracać uwagi. Przejdźmy do rzeczy ważniejszych. Po pierwsze lokomotywy. Mamy lokomotywę, mamy tego Husarza EU44. Tutaj akurat wybrałem tą wersję, tak można powiedzieć, drugi wypust tej lokomotywy, Roko 62 599. To jest właśnie druga edycja, nie mam pierwszej edycji, ale druga jest bliższa pewnie temu przejazdowi Berlin Warszawa Express z tej wersji, którą będę pokazywał. Poza tym No, jest to wersja lokomotywy, którą kupiłem analogową. Będę do niej zakładał tylko dekoder jazdy, stąd też będzie to taki przejazd bardziej cichy, nie będzie tutaj jakichś specjalnie ekstra dźwięków. Z tego też powodu wybrałem tutaj tego Taurusa, żeby móc przejechać się właśnie lokomotywą Acme, o której wspominałem przy okazji zajrzenia na stronę WagonWeb, czyli Acme 60097, EU43, PKP Cargo, ten taki zielony, seledynowy kolor, oczywiście pomieszany z szarością, tak, który też nie ma dźwięków, jest tylko ucyfrowiony, stąd też po prostu postanowiłem w tej jednej jakby, w tym jednym kluczu te lokomotywy wybierać i wykorzystać do tych dwóch składów, o których wspomniałem. Dalej mamy oczywiście wagony. Akurat wagony, same wagony z napisem Berlin Warszawa Express zostawię na sam koniec, bo są na dnie, tutaj na samym dole, ale zacznę od LS Models, gdzie też lekko się wytłumaczę, ponieważ okazuje się, że w tym zestawie do Jana Kiepury o numerze, przepraszam, chwycę w ten sposób, o numerze 48002, oba wagony są z napisem. Stąd też niestety, ale jeden z wagonów, który wykorzystam, będzie z napisem Jan Kiepura, ale myślę, że to nie będzie w jakiś sposób tam przeszkadzało. To nie jest jakiś unboxing, więc pokazuję tylko, co wykorzystam. Wykorzystam jeden z tych właśnie wagonów jako ostatni wagon drugiego składu z 2015 roku. To tyle, jeśli chodzi o LS Models. Czatuję jeszcze na drugi zestaw, znalazłem, ale jeszcze tak miłościwie czekam, że może się uda, że będzie trochę taniej, ale to zobaczymy. Odkładam pudełko. Wspomniany <clears throat> zestaw Acme do Jana Kiepury. Tutaj mamy dwa wagony, mamy wagon restaurację i wagon tak zwaną sliperetkę 55054. Wagon niemiecki to restauracja, wagon <clears throat> przepraszam, polski to sliperetka i tą sliperetkę również dolną wykorzystam. Pokazywałem ją przy okazji właśnie zajrzenia na szukania składu na WagonWeb. Także nie będę wyciągał, zobaczycie go w przejeździe na makiecie. No i to, co jakby najbardziej nas interesuje, miałem nie robić specjalnie jakiejś tam prezentacji tych wagonów, pokazywałem tylko zdjęcia na kanale, ale postanowiłem, że nic nam tutaj nie przeszkadza, żeby krótko tylko pokazać te dwa zestawy, które niedawno do mnie dotarły. Ten chyba nowszy zestaw ze względu na opakowanie bardziej twarde, czyli 55096, trzywagonowy tutaj zestaw.
<clears throat> Berlin Warszawa Express. Pozwoliłem sobie już tutaj dokonać pewnego remontu jednego z wagonów, ale to zaraz Wam pokażę, o co chodzi. <clears throat> Chodzi o ten wagon, gdzie, tak jak mówiłem, te framugi są troszeczkę tutaj wytarte, niestety. To taki srebrzysty kolor, niestety. No i tutaj jest też problem z wózkiem tego wagonu. On jest tak, no powiedzmy, prowizorycznie zamontowany, ale funkcjonuje. Brakowało też zderzaków, brakowało buforów. Postanowiłem te zderzaki skompletować. No i tak mniej więcej ten zestaw udało mi się no, doprowadzić do pewnego ładu. Bardzo jestem zadowolony właśnie, że mam ten zestaw, bo jest naprawdę, ja na niego patrzyłem, trochę się krzywiłem, że ma uszkodzenie, że może jednak nie, że może coś tam wpadnie. No i później po jakimś czasie właściwie dwa razy komunikowałem się ze sprzedawcą i w końcu wreszcie go wziąłem. Wziąłem go też dlatego, że w międzyczasie pojawił się właśnie ten oto zestaw. Ten zestaw troszeczkę starszy i on jest w takim bardziej miękkim pudełku, bez spodu, 55042. Tutaj mamy akurat wagonów sztuk 4. Otwieram, pokazuję tutaj jeszcze tak z takim pięknym, <clears throat> powiedzmy, z taką kartką, która pokazuje właśnie ten skład Berlin Warszawa Express, husarza, który również dzisiaj zobaczycie. No <clears throat> i przede wszystkim cztery wagony. Cztery wagony, które naprawdę, naprawdę robią wrażenie. Tylko pierwszy wagon, czyli wagon pierwszej klasy jest niemiecki, natomiast pozostałe trzy są wagonami polskimi. Cieszę się, bo wszystkie te wagony będą jechały w różnych kolejnościach. Tak jak wspomniałem, dołożę jeszcze wagony chyba z kompletu Sobieskiego. Natomiast brakowało mi właśnie tego jednego wagonu sypialnego DB i wykorzystam oto ten wagon drugiej klasy właśnie Sachsen Model o numerze takim katalogowym 14417. Nie jest to wagon ani sypialny, ani kuszetka, ale po prostu innego wagonu w tym malowaniu po prostu nie mam. Musiałbym zrezygnować, a chciałem, żeby ten kolor gdzieś tam wybrzmiał, więc po prostu wybaczcie mi to. Ja i tak się cieszę, że jestem w stanie złożyć już jakiś bardziej poważny skład, bo jeszcze z 2 lata temu mogłem tylko pomarzyć, 2-3 lata temu, tylko pomarzyć o tym, żeby tak piękne składy i ciekawe składy jak chociażby Berlin Warszawa Express w jego tym bardziej kolorowym wydaniu złożyć. Więc mamy tutaj sporo wagonów, już nie przynosiłem Sobieskiego, nie ma sensu. Dwa zestawy Berlin Warszawa Express, dwa zestawy, jeden LS Model jest jeden Acme do Jana Kiepury, lokomotywa EU43 w PKP Cargo, Husarz Roco z drugiego wypustu wydania, no i ten nieszczęśliwy wagon Sachsen Model, który będzie nam robił za, że tak powiem, wagon sypialny DB. Zapraszam teraz na makietę i po prostu przeprowadzę dla Was przejazd. No i oczekujcie, jak tylko pojawi się lokomotywa T-Mobile, pokażę Wam również tą lokomotywę wraz z innymi może składami, które gdzieś tam rzeczywistymi były pokazane na Wagon Web. No i przede wszystkim zobaczycie też lokomotywę. Może nawet zrobię jakiś unboxing wcześniejszy, nie wiem, może się zlituję nad Wami i nad sobą i znajdę czas, żeby to zrobić. To będzie lokomotywa, oczywiście Trax zielony, taki DB, właśnie typowy do tego składu Berlin Warszawa Express. Także zachęcam do oglądania przejazdu i do śledzenia kanału po to, aby wkrótce zobaczyć drugą odsłonę tego słynnego europejskiego ekspresu. Żegnam się z Wami. Cześć!